Także witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Sorry widzowie też, że tak mówię, ale byłem na praktykach i też trochę jestem przeziębiony znów, nie wiem czemu. A dzisiaj nagrałem dla was kolejny odcinek, możecie strzelić lajka, suba z dzwonem. Będzie miło. Kiedy ja to nagrywam, mamy czwartek, dzisiaj wyszła seria o ten, Jezu, Polacy w Ameryce. Także, no, widzieliście w czwartek, nie wiem kiedy to oglądacie nawet w ogóle. Pewnie w poniedziałek, wtorek, albo jak się zmieni, no to któregoś innego dnia. Niebawem będzie 22, bo skoro sami widzicie, że z Polakami wróciliśmy, no to live był z 22 normalnie, także no będzie. Także no jest co powracać, słuchajcie. Też muszę głośno dla was mówić, widzowie, bo byście mnie w ogóle nie słyszeli, co to jest takie najlepsze. Zapraszam też do Bartasza, do Ursus Oporem i do Majsterka. Zapraszam, zapraszam, bo myślę, że warto. No ja dzisiaj nagrałem dwa odcinki, bo myślę, że od przyszłego tygodnia uda się od środy już zacząć 22 tą ciągnąć, kochaną. Także wszystko idzie fajnie, w dobrym kierunku, tak miało iść. I co, lecimy sobie, no słuchajcie. Czemu nie? Oczywiście New Hollandzikiem, no kukurydzę mamy do koszenia głównie. Także opór pełną parą, można by rzec. Tutaj po bokach już było kiprowane, ale... Dobra, więcej nie. Nawrócimy sobie. I dzisiaj nagrałem tylko wujkową, jak i ten, no wujkową po prostu. Wujkową, jak i tutaj widzicie wschodniego. Oczywiście to wszystko będzie przeniesione do farminga, także 22, także się nie martwcie, że seria straci swój urok, ale... Znaczy no trochę straci, no bo będzie na innej mapie, ale też będzie się nazywała wschodni, nie?
No i wszystko miałem. Dobra. Też mamy godzinę przed 17. Ja to nagrywam właśnie. Sobie weźmiemy cukiereczka jednego sobie wezmę, teraz otworzę przy was. Tylko wyjedziemy sobie na jakąś ładną, prostą drogę, albo sobie teraz otworzę w międzyczasie. I tak sobie się będę przygryzał. No o Jezu, dobra. Gdzie ja kurwa wjechałem? Guide. Coś słodkiego też musi być, słuchajcie. Jeszcze mam 3, to sobie jeszcze jednego dzisiaj zjem. Teraz na tym odcinku i dwa sobie na to kolejne zostawię. Nie, tak to widzicie, nie? Także kanał się dalej będzie rozwijał na nowych farmingach już. Na 25 to się przeniesiemy gdzieś po roku, dopiero po dwóch myślę. Jak będziemy mieli jeszcze lepsze komputery, jak i... No i wyjdą mody po pierwsze, bo na początku w ogóle modów nie będzie. Dobra. Ja pierdolę, kto te gałęzie wymyślił? Kurwa pieruńska mać, ty kurwa pierdolone drzewo, no. Teraz trzeba tak zrobić, żeby ten traktor pojechał sobie za sieczkarnią. No już gdzie jedzie? No kurwa, czekaj, mendo.
Teraz to nie wiem jak mu. I tej chaty będzie za dużo. Dobra, już niech tam piątką jedzie, kurwa, bo... No się wkurwie, nie? I wyjebie, kurwa, te maszyny, nie? No musi też koło mnie jechać, bo tutaj pojedziemy teraz od tej strony, także będzie łoporowo, może byłoby tak, żeby zjec. 10,3 na godzinę. No to może w zaokrągleniu damy te 10 na godzinę po prostu. A ten gdzie? O. Kurwa, kukurydza się zaś będzie marnować. Dobrze, tu są te duże miedze, to chociaż kurwa te pola nie są tak zjebane, nie? Tak szczerze wam powiem, widzowie. My to już 8 minut mamy, ja pierdolę. <clears throat> Dobra. Niech ta sieczkarnia sobie jedzie, teraz weźmiemy pomarańczkę, sobie zjem od razu. I sobie wleję picie. Kurwa, się jeszcze musiało zgazować, nie? No jutro jeszcze praktyki. Piąteczek. No i mamy weekend znów, widzowie. Na weekend jakiegoś streamka zapalimy.
Będzie elegancko. Oj, sorry widzowie, ale no. Na odcinku też trzeba czasami coś poodpierdalać. No i możecie <coughs> przy okazji wpaść do Bartasza na kanał, do Ursusa Oporem, do Majstra. Wszystkim chłopakom dziękuję serdecznie za pomoc i Łukiemu za nagrywki oczywiście. Bo teraz akurat jedź gite. <coughs> O Boże. Przepraszam was widzowie oczywiście. Ja mówiłem, że jestem lekko przeziębiony. Ale chuj, nagrywam dla was. Zresztą to trzeba słychać po głosie. Także elegancko. Także no. Dobra. Ej, pan będzie miał pełną przyczepę w ogóle na tym. No to ze środka sobie porobimy. Ja też muszę nadzorować, słuchajcie, nie? Kurwa, nie we mnie, bo w drzewo za przyjebie. O, dobra, przelecimy sobie przez środek, może jeszcze jak się uda. Powinno się udać, słuchajcie. On ma pełne czy co? No jeszcze nie ma pełnego. Ej, on ma pełne już, na to wychodzi. Dobra.
No to my jedziemy w takim razie, widzowie. No czemu ja zahaczam o takie głupie gałązki? Ja pierdolę, ten farming jest tak niedopracowany, jak i kurwa każdy poprzedni, nowe i poprzedni, nie? Te kolizje to se kurwa jeszcze powinien kurwa w dupę wziąć i wsadzić, nie? Swoją. Dobra. No i co? No kolejna wycieczka. Jak to mówią. Moja miniatura już będzie gotowa, nie muszę się martwić. No, to w sumie do 17:30, nie, może 17:40 mi zajmie nagranie odcinków. Poczekajcie, no to... Nawet nie może, wiecie? No i dobra. Ile tu jeszcze w ogóle jest, tak z ciekawości? O Boże, ile ton, ja pierdolę. Więcej niż chyba przesada to jest, nie?
A my mamy tak, 15 minut, o 16 będzie akurat zaraz. Dojedziemy, przekosimy się przy środek, jeszcze jeden, dwa przejazdy zrobimy, no i będzie koniec odcinka akurat już z tej serii na dzisiaj. Także no. A no my se lecimy elegancko, oporowo, słuchajcie, dali, bo robić trzeba, a nie każdy umie. Oczywiście ja to nagrywam dla was z pasji, nie? Nie żeby co. Ja tu nie żadnej kasy tego nie robię, nie, nie. <laughs> Także no. Także się nie martwcie, że ja tylko na pieniądze to nagrywam, nie ma takiej opcji, nie? Z pasja i koniec. <laughs> Kurwa, co ja mówię? Kurwa, nie będę oszukiwał was, kurwa. Wiadomo, że kurwa każdy nagrywa dla pieniędzy, ale no pasja moja to nagrywanie właśnie. Ja lubię akurat. Ja wolę tak szczerze sobie wsiąść przed komputerem, usiąść, nagrać odcinek, niż kurwa iść bez sensu marnować czas gdzieś, nie? No dobra, to się równo trzeba przekosić, słuchajcie. Może jeszcze dwie przyczepy będą, z tego zobaczymy zresztą. A my mamy 18 minut, no to my o, dobra, mijaki, dobra, ja zaś poprawię to.
Jeszcze będzie, myślę, nie wiem, może już odcinków nie będzie, zobaczymy, jak nie przeniesiemy się jeszcze do Wedyckiej dwójki, to jeszcze tutaj będzie odcinek. Jak przeniesiemy się, no to jest ostatni, bardzo możliwe, że ostatni odcinek tutaj z tego, także no i przeniesiemy się gdzie indziej, tak szczerze. Z tymi samymi, może, nie no, może nie tymi, od nowa zaczniemy. Drugi sezon, nie no dobra. Coś chujowo tak. To może tą serię po prostu zrobię tak, że przeniosę te maszyny wszystkie. I będzie wtedy lepiej. Dobra. O Boże. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, panie, dobra. Jedziemy. Już do końca nie dążymy dojechać gdzieś jedzie na tym odcinku, ale jedziemy oczywiście dalej. Tak szczerze to on może już jechać, tak szczerze. No elegancko, słuchajcie, nie? Dobra, ja wam dziękuję za odcinek, do kolejnego widzowie, na razie trzymajcie się, witajcie, wpadać, cześć!